Szanowni Państwo, zbliża się ten moment, kiedy będzie otwarty Dom Ronalda McDonalda na Ochocie. Dom Ronalda McDonalda to miejsce, w którym będą mogli przebywać rodzice dzieci, pacjentów naszego szpitala pediatrycznego. Dom jest piękny. Wpisuje się w charakter, klimat kampusu Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Jest zaprojektowany z myślą o rodzicach i o pacjentach, aby było im tam jak najbardziej domowo i jak najbezpieczniej. Tę potrzebę bliskości widzimy zwłaszcza dzisiaj w czasie pandemii, kiedy jesteśmy odizolowani, kiedy rodzice są też odizolowani od dzieci w czasie pobytu w szpitalu. I tym bardziej dzisiaj czujemy, jak ważne i potrzebne jest, aby być blisko małych pacjentów i jak bardzo pomaga im to w leczeniu. Cieszę się ogromnie, że ten dom powstaje na Ochocie. To drugie takie miejsce w kraju. Będziemy miejscem wsparcia, będziemy domem dla rodziców dzieci, które leczą się w szpitalu pediatrycznym na Trojdena. Będziemy z Wami również teraz. Serdecznie Państwa proszę o pomoc i dalsze wsparcie dla fundacji, dla domu Fundacji Ronalda McDonalda. Gdy dom zacznie funkcjonować, rodzice będą w nim przebywać bezpłatnie. Będą mogli być blisko swoich dzieci. Jest wspólną sprawą nas, dorosłych, by spełnić to marzenie małych pacjentów.